Max i Ruby lubi ich świat. Max i Ruby, siostra i brat. Max i Ruby.
Poznaj ich zajęczy dzień!
Max i Ruby!
Czekoladowy kurczak Maxa. Max! Jest Wielkanoc, braciszku. Ciekawe, czy zajączek już był. Uwielbiam czekoladę. Chodź, Max, zejdziemy do ogrodu. Szukaj wielkanocnych jajek, braciszku. Zajączek na pewno bardzo dobrze je ukrył.
Uwielbiam.
O, Max! Czekoladowy kurczak oznacza, że w pobliżu są jajka. Idziemy szukać jajek. Jeśli znajdziesz ich więcej, w nagrodę dostaniesz kurczaka. Ale jeśli ja znajdę więcej, czekoladowy kurczak będzie mój. Na miejsca? Gotowi? Start!
Uwielbiam.
Hmm, gdzie wielkanocny zajączek schował jajka?
<laughs> Zajączek jest sprytny, ale ja też. Znalazłam jajko. Pokażę je Maxowi.
Nie ma.
Nie ma? Nie dostaniesz kurczaka, Max. Weź koszyk. Jajka. Wiem, że wielkanocny zajączek gdzieś tu je ukrył. Hmm, niech no się zastanowię, gdzie ja bym je schowała. W piasku, jak cenny skarb. Max, co ty wyprawiasz? Jeśli będziesz się tylko bawił, nigdy nie znajdziesz jajek. Chodź za mną, braciszku. Jestem pewna, że wielkanocny zajączek zostawił dużo jajek. Ja znalazłam już dwa jajka, ale jeszcze możesz ze mną wygrać. Musisz myśleć tak, jak wielkanocny zajączek. Zaglądałeś pod krzesła? Pod krzesłami nic nie ma. Hmm. Znalazłam kolejne jajko. Chyba wygrałam, Max. O! A! Ile masz jajek w swoim koszyku?
Nie mam.
To dlatego, że ja znalazłam wszystkie. Zgadnij, kto dostanie czekoladowego kurczaka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć wielkanocnych jajek.
Wygrałam! Tak nie wolno, Max. To mój czekoladowy kurczak. Widzę cię. Jeśli go oddasz, podzielę się z tobą. Jestem mistrzynią w szukaniu. Nie schowasz się przede mną. Wiem, że tam jesteś. Max, sam zjadłeś całego czekoladowego kurczaka. Wielkanocny zajączek nie przynosi czekoladowych kurczaków codziennie. Czekoladowa kaczka! Wielkanocny zajączek tu jest! <laughs>
Uwielbiam.